Słuchajcie, drzewa są już ogołocone z liści. Listopad, sama nazwa, opadły liście. Ja Wam powiem tyle. Jest bardzo pilna potrzeba w obronie Świętej Inkwizycji, to jest akurat książka duchowna. I jest bardzo pilna potrzeba Świętej Inkwizycji. A dlaczego Wam to powiem? Zasłonię. Zobaczcie. Katolik chrześcijanin ma więc prawo, by mu głoszono Słowo Boże. Ma prawo żądać udzielania mu świętych sakramentów. Tak, to jest ze Spirago y, księdza profesora, to jest tak, z katechizmu księdza profesora Spirago. Ma prawo żądać udzielania mu świętych sakramentów, ma prawo do współudziału w nabożeństwach, do chrześcijańskiego pogrzebu, a nie do spalania zwłok, kremacji. Jeśli katolik żąda, by jego ciało z trumną pochowano do ziemi, to ma do tego prawo, żądanie to jest. Inaczej zaciągasz winę przed Panem Bogiem, a wręcz ekskomunikę wtedy. Jesteś wykluczony, jeśli ty katolikowi ochrzczonemu nie dajesz tego, co on powinien dostać. Czy wy rozumiecie, jaka bardzo jest, jaka jest spolegliwość, taka kolaboracja z modernizmem, jak bardzo jest to złe? Powinno być żądania likwidacji modernizmu w Kościele katolickim i przywró- żądanie przywrócenia mszy świętej wszechczasów. Konieczność szkolenia się kapłanów, modernistów do odprawiania, sprawowania mszy katolickiej. Czy wy to rozumiecie? Że to jest pilna potrzeba, to jest konieczność. Katolik ma prawo do świętych sakramentów. Ma prawo do świętych sakramentów płynących jako z mszy świętej wszechczasów łaski Bożej płynącej. Rozumiecie to? Co wy wyprawiacie z Kościołem, biskupi, hierarcha modernistyczna? Co wy wyprawiacie? Pytam się. Jak ty staniesz jeden z drugim przed Bogiem? Starcu. Z drugiej strony obowiązany jest katolik chrześcijanin do danin na rzecz duchowieństwa i Kościoła. No tak, no bo kapłana wtedy trzeba tak utrzymać. Oczywiście on jest, żyje w ciele człowieka, potrzebuje jeść, dachu nad głową, żeby nie, woda mu nie kapała, żeby nie zamarzał, ubrania, tak, czyli bielizny. Jak idzie spać, no przecież nie będzie spał w sutannie. No nie wiem, może są bardzo uświęcające się, co śpią w sutannie, ale jak się spocisz, sutanna śmierdzi, później trzeba prać. Jak pójdziesz do ludzi? To też się nie godzi przecież, tak? <laughs> Mówię tak wprost, prozaicznym językiem życia ludzkiego, ciała, yy, Ojca Świętego Utrzymania. I teraz tak, Kościół ma prawo wykluczać ze swojego łona szkodliwych członków. Słuchajcie, że teraz patrzcie, czy modernizm, moderniści nie są szkodliwymi członkami? A jednak, a jednak, z tą nauką fałszywą modernistyczną. Modernizm w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku antyprzysi- przysięga antymodernistyczna świętego Piusa Dziesiątego została zniesiona, a święty Pius Dziesiąty, papież, wykluczał, wyrzucał z, z kościoła modernistów, rozumiecie? A oni się i tak na, jak pasożyty na, odrodzili. Pytaj się, czy moderniści to nie są już Żydzi?
Słuchajcie, jest strasznie źle. Kiedy to się w końcu ta tragedia, dramat w Kościele skończy? Kiedy? Pytam. I teraz tak, zobaczcie, wykluczony, czyli wyklęty członek traci prawo do korzystania z dóbr duchownych Kościoła. Nie może zatem brać udziału w nabożeństwach, otrzymywać sakramentów nie mo- świętych, nie może piastować urzędu kościelnego. I pytaj się, czy urząd kościelny ma prawo piastować biskup modernistyczny? Czy wy to rozumiecie, jaka jest powaga sprawy? Jak bardzo potrzeba świętej inkwizycji? Yy, kościelnego. Nie otrzymuje chrześcijańskiego pogrzebu, nie korzysta z modlitw i błogosławieństw Kościoła. Niektóre występki przeciw Kościołowi, jak odpadnięcie od wiary. Pytaj się, modernistyczna nauka, czy to nie jest już odpadnięcie od wiary? Dlaczego wy, modernistyczni katolicy, wyrzucacie katolików tradycji poza Kościół? Przecież wy robicie grzech, winę zaciągacie na siebie samych. Przecież tego nie wolno robić. Od, to wygląda na to, że to jest odpadnięcie od wiary. Zajmujecie kościoły, kupujecie jak złodzieje. Nowym stołem, słudzy stołu. Wszyscy razem z kapłanem modernistycznym i wy wierni. Pojedynek i przystąpienie do loży wolnomularskiej. O, widzicie pojedynki. Wy chodzicie na zapasy różne, znaczy zapasy to jeszcze nie wiem, ale bo bokser, bokserskie, mordobicie, krew się leje z nosa, można uszkodzić mózg, głowę, a nawet zabić, jak uderzysz w skroń pięć tą bokserską bardzo mocno tą rękawicą. No widzicie? Pojedynki. To jest wtedy się w ekskomunice przed Bogiem. A, to chodzicie jeszcze klaszczecie. Jeszcze oklaskami ich, brawami nagradzacie. Straszne to. I przystąpienie do, do loży wolnomularskiej pociąga za sobą ekskomunikę same przez się. I tutaj jest święty Pius dziewiąty podał to, tak? I dalej doczytajcie. Widzicie? I o wykluczeniu ekskomunicy zakończ.